Witamy na poprawinach Wesela Strzałkę, wspaniałego gościa, kolegę, brata pana młodego. Jak tam żyjesz, kolego?
Kac jest, jak cały czas.
Musi być.
Zajebiście wczoraj było.
Dzień jak co dzień.
O siódmej rano wróciłem do domu.
Czyli dobrze.
<laughs> Tak.
Ale trafiłeś. To jest najważniejsze.
Trafiłem. Troszeczkę.
Troszeczkę. No bo mgła była, to można było pobłądzić.
No, była, nie?
Bardzo duża.
Boże kochany, mówię, kurde, nie.
Wszystko.
Jakieś pozdrowienia na koniec dla pary młodej?
Ej, pozdrowienia dla pan, ten, dla krzy, ten, świadku, świadków.
Brata.
A i dla młodych chyba przede wszystkim.
Dla młodych też.
Dla pary młodej.
Dla brata.
Ta.
I dla szwagierki teraz. Szwagierka teraz, wiesz, normalna jest, bo obrączkę.
No ta.
Nosi, no, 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 nosi ten, nosi obrączkę teraz Minkiewicz.
A wczoraj gadała, Daniel, jak znowu uważam na, na te, na obrączki. Jak tak się wziął.
Dziękuję panu.
Dziękuję.